Hej, cześć, siemano wszystkim, z tej strony Revitor, tym razem bez Leita, chociaż może zaraz przyjdzie. W tym odcinku Diablo pokażę wam identyfikację 48 unit legend. No, większość jest w sumie z ropu. Te klaty, no to widać, chyba kupiłem. Po 6 milionów za sztukę, także myślę, że nie najgorzej. No dobra, no to jedziemy z koksem. Klaty, furie, wszystko. Buciki jakieś tutaj. Pyk. Proszę. Zobaczymy. Za klaty łącznie zapłaciłem 40 milionów. Także myślę, że się wróci. O, sorka, sorka, dźwięk SMS-a. Dobra, patrzymy. Shenlongi. Nie za wiele. To też w sumie coś z tego będzie. Klata IK. 700 mało. Wita to odpada raczej. Druga klata. Dużo pancerza, siły mało, wita mało, odpada. Trzecia. Siła jest, resy maksymalne. Pancerz też dobry, ale oczywiście mało wita. Furia. Bez lifesteala, bez kryta, bez soketa. Mały DPS. Śmieć. Sztylet. Po samym depsie chyba widać. Kryta ma w sumie wszystko, co powinno mieć, tylko oczywiście DPS, no i soket. Następna klata. No 666, no to akurat do Diablo pasuje. Siły mało, wita mało. Reszta też w opłakalnym stanie. Kolejna klata. Siła w miarę, zręczność dupa, bo to nawet niepotrzebne, wit mały, pancerz też jak tak. Kolejna klata, mało wszystkiego, jakiś wit tam troszkę lepszy, ale to i tak 96 wita to jest nic po prostu. No i ostatnia klata, też dupa. Czyli 40 milionów poszło w błoto. Co za pas? Pas. Pas śmieciowaty. Kolejny pas też. Blackthorn. Zręczności dużo. No, nic konkretnego w tym nie ma. Dziedzictwo. Siła. Inteligencja. 13% to już w ogóle nie mamy co patrzeć. Dużo zręczności, dużo wita. 13% szybkości ataku. Może za coś pójść, zobaczymy. Okaże, jakiś grosz wpadnie. Ogniołazy, mało zręczności i bez żadnego szału. Tutaj wit, Boże, przepraszam, siła jakaś taka średnia. Resów też nie za wiele. Także też słabiutko. Pogromca Natalii. Kusza, jak widać, nie za wiele ma damage'a, ani soketa, ani kryta, także śmieć. Buty. Siły mało, wita mało. Totalny śmieć. Plugawa osłona.
Śmieć, nie ma wita, siły tam troszkę, zręczności głównie. Krab. Kołczan. Strzał bolasem, 10 kryta, 19 speeda, zręczność jakaś jest, wit jest, no coś tam może zostanę. Dandetta, no, DPS mój sam za siebie. Kolejne spodenki. Zręczność, inteligencja, mało. Chociaż dla CM-a mogłyby być nie najgorsze. No zobaczymy potem. Rękawice, mało siły, bez obrażeń. Nic szczególnego. Kolejny wykrawacz. Dużo inta, ma wita, krytyka dużo, maksymalny lifesteal, ale mały DPS i bez gema, no to odpada. Siła. Na ramienniki plugawa osłona, mają siłę. Pancerza mają, no ale nie mają wita. Buty, kolejny krab. O. Szybkość ataku, ale stosunkowo DPS mały, jakiś tam lifesteal, nie ma obrażenia, ale może zajdzie. Ktoś tam, wiadomo, zaczyna grę, to akurat idealny dla niej. Tarcza burzy, <laughs> bez krytyka, to nic szczególnego. Kolejny turniej Bryczesy Blackthorna. Kolejna nic nieszczególna. Chociaż one mają trochę pancerza, to zobaczymy. W pancerzem też czasami, bo to wiadomo, szaman się ubiera czy coś, no to może być nie najgorzej. I głębinowce, zręczność, wit jakiś jest. Mało tego, pancerza to odpada. Ja wiadomo, nie patrzcie na to, ja nie szukuję za legendy miliardy, także wiadomo jak to jest. Kolejna seria legend. Może jeszcze się odbijemy jakoś, te 40 minut, może nam się jeszcze zwróciło, przepraszam. Także zobaczymy, zobaczymy. Jordany, pierwszy. Zmniejsza koszt furii młotu, o, młot już jest fajnie, 28%. Za to na pewno coś będzie, jakiś grosz wpadnie. Następne. Huragan ognia. Z tym huraganem to też nie wiem, bo dużo osób to używa. A może być coś warte, zobaczymy, chociaż mało tego, ale zobaczymy. Pas. Mało siły też odpada. Skorn, DPS opłakalny. Nic nie ma więcej, nie ma nic więcej ciekawego. Kołczan. Mało speed ataku, strzała odłamkowa to tam bez sens. Zręczności dużo, inta dużo. Wita dużo, przepraszam. Inteligencja niepotrzebna, odpada. Skorn. Siła jest, wit jest. Jakby jeszcze był jakiś lifesteal, to byłoby ok, a tak to totalny krab. Chantodo. Bez soketa, mały DPS. Mały DPS bez soketa, chociaż dużo inteligencji. DPS. Jakaś szybkość ataku, szybkość chyba coś tam kosztują, także zobaczymy. Zbroja Blackthorna, trochę wita, ale nie szczególnie dużo. Mały pancerz.
Hełm Kruk Burzy. Bez krytyka, także odpada. Zbroja Zumi. Mały wid, duży int. Odpada. O, proszę, w końcu coś, co to, za tym coś trochę zarobimy. 250 inta, jakiś tam wid, życie, 4,5 krytyka, gniazdo, no to świetnie. Gniazdo chociaż w sumie zawsze jest, ale krytyk. Hełm Ika. No nie za bardzo ciekawy. Kolejny hełm Kruk Burzy też bez kryta.
Dobra, jestem czarna masa.
Zbroja, inteligencja, wid, czyli dupa, bo wid mały. Płaszcz też dupiasty, no. Także to w sumie tyle w tym odcinku, nic za wiele nie było, chociaż ten hełm będzie nawet w miarę warty. Także kończymy ten odcinek, żegnam się z wami i do usłyszenia. A tak w ogóle to była szmata Mikołaj, także na razie.